Yes, it's very nice for us to be able to sponsor this event again this year. The beautiful Gdańsk summer and here on the Stogi Beach, so that the local community can get together and enjoy some cinema throughout the summer.
Bardzo fajna inicjatywa, szczególnie że jest to na świeżym powietrzu. Wakacje, ładna pogoda, na pewno jest lepiej obejrzeć jakiś fajny film na plaży. Im więcej takich inicjatyw, tym lepiej na pewno.
Mało jest tego typu miejsc, gdzie można wyjść wieczorem właśnie troszkę w innym stylu.
O, na łonie natury, no to super sprawa, tym bardziej dzisiaj piękna pogoda, cieplutko.
To jest naprawdę bardzo fajna inicjatywa, żeby ściągnąć też dużo więcej turystów czy też miejscowych na plażę o tej godzinie, nie? No bo wieczór jest jednak bardzo fajnym momentem na to, żeby też trochę relaksu zaznać tutaj.
Ogólnie jestem fanem takich kin letnich, czy to właśnie w Gdańsku, czy w Sopocie. I jak mam okazję, to jak najbardziej uczestniczę i to jest fajna sprawa.